Electric power.
Cześć, witajcie na moim kanale Electric Queen. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wymienić zepsuty analog w padzie do P S trzy. A dzisiaj na stół wjeżdża pad do konsoli P S trzy. Jest to pad pierwszej generacji, który nie posiada wibracji. Nazywa się ten pad, y, sixaxis, natomiast pady z wibracją to są pady DualShock trzy sixaxis. Dobrze, ale o co, co się nam tutaj dzieje z naszym padzikiem? Prawy analog, no i lewy, jak widzicie, ewidentnie coś nie tak jest z tym lewym analogiem. Pada podłączyłam do programu testującego i zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda na programie. Prawy analog, zobaczcie, ładnie odbija, ładnie wraca do pozycji środkowej. Słychać, jak sprężynuje. Wszystko jest tutaj w porządku. Lewy analog, zobaczcie. Ewidentnie widać, że analog nie działa poprawnie. Pokaż, kotku, co masz w środku, czyli naszą naprawę zaczynamy od rozkręcenia pada. W tym celu należy odkręcić pięć śrub, które st-, znajdują się z tyłu pada. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pada rozkręciłam. Zajmiemy się teraz, e, zdjęciem, e, tej tylnej obudowy. Dobra. Odkładamy na bok. Ściągniemy, wyciągniemy baterię. Dobrze, odłożymy sobie na bok. Teraz wyciągniemy sobie te plastikowe trzymacze, y, na baterię. Na bok. Dobra, wyciągnięte. Tu jest jeszcze, zobaczcie, jedna śrubka, którą trzeba odkręcić. Teraz trzeba wyciągnąć ten środek, y, żeby, żeby tą, słuchajcie, płytkę sobie wymontować, to musimy całość wyciągnąć, ponieważ ta płytka jest tutaj połączona taką taśmą i po prostu, żeby nie urwać tej taśmy, to musimy wy-, wy-, wyciągnąć cały środek. Ja sobie tutaj podważę te klawiszki, żeby one mi nie przeszkadzały. Tutaj sobie podważę z jednej strony i z drugiej delikatnie. O właśnie. I ten cały środek Trzeba wyciągnąć. I zobaczcie, on wychodzi z klawiszami razem. Ja sobie to położę teraz tutaj. Nie przejmujcie się tym, że się tutaj troszeczkę wysypało tego. To wszystko będzie do zmontowania. No i co teraz? Tutaj jest taśma. Zobaczcie, z tej strony. O właśnie, to jest od tutaj jest jeszcze taka część. A wszystko Wam to później pokażę przy składaniu. Także jak Wam się tutaj troszeczkę rozsypie coś, to się tym nie przejmujcie. Po prostu odłóżcie sobie to wszystko na bok. Teraz chciałam Wam pokazać tą taśmę. Ta taśma tu jest przyczepiona, przyczepiona jest do tej płytki. Ta taśma jest tutaj. Ten biały pasek. I jak ja to robię? Ja to robię tak, że sobie to po prostu odczepiam. Wkładam sobie śrubokręcik taki, o, i do góry. Pcham to do góry i ta taśma wyszła. Zobaczcie, to jest ta taśma. Wchodzi dokładnie do płytki tutaj. Sobie muszę ostrość zrobić. O. Zobaczcie na ten e, nasz analog. On jest typowo zepsuty mechanicznie. No ciężko chodzi, nie odbija. Pokazać Wam chciałam te potencjometry, które chciałabym zostawić, ponieważ zakładam, iż te potencjometry mogą być sprawne. Więc będę chciała odlutować tylko tą część mechaniczną, a zostawiać potencjometry i zmienić tylko ten mechanizm zamiennika. Dobrze, tak jak widzicie, te potencjometry są zaznaczone tutaj na tych białych polach. Przemyję sobie płytkę alkoholem izopropylowym przed wylutowaniem, żeby mieć oczywiście lepszą widoczność. Zabieramy się do odlutowania tej części mechanicznej. Użyję sobie tutaj topnika. Nie ma co się śpieszyć. Tu trzeba wyczuć ten moment, kiedy ta cyna zaczyna się robić płynna.
No i zobaczcie, w tych małych, mniejszych lutach poszło mi całkiem nieźle. Natomiast tym większym już nie było aż tak. I to będę musiała chyba poprawić. O, i teraz. Ale niestety tak nie zbiera ładnie, jakbym chciała. No ale spokojnie, poprawimy sobie to takim sposobem, który zaraz Wam pokażę. No i zobaczcie, te, te mniejsze luty, te cztery luty poszły bardzo ładnie, natomiast te cztery grubsze już nie tak, jakbym chciała, więc zrobię sobie taki, takim sposobem, że ja sobie wezmę cynę i sobie tak to, zobaczcie, nałożę tą cynę, tu pomieszam z tą cyną oryginalną na padzie. Powiedzmy, przylutuję sobie je z powrotem, ale cyną. Ok. Dam jeszcze topnik i zaczynam odlutowywanie z tą moją cyną. Wiecie, tak, o tak. Dobrze, ten już poszedł. Teraz jeszcze dopracujemy, jak to wygląda. Dobrze, te, te trzy ładnie i ten w, w górnym prawym rogu jeszcze coś tam zostało. Czuję po prostu to. Użyjemy topnika. I zaraz zobaczymy, jak to wygląda z topnikiem.
Spróbujemy ściągnąć ten mechanizm. Żeby ściągnąć ten mechanizm, a jak mówiłam, nie będę odlutowywać i zostawiam potencjometry, to potencjometry trzeba sobie tak odgiąć tutaj. Oho, delikatnie, delikatnie, delikatnie. No dobrze, to od góry i delikatnie, zobaczcie, odgięłam ten potencjometr. Druga strona odgięty. Dobrze, troszkę bardziej można odgiąć je, żeby było, było łatwiej nam wyciągnąć ten mechanizm. Pokażę Wam, co ja teraz robię z tymi moimi potencjometrami, które zostały tu. One są tak odgięte, żeby nie dotykały tego, tej części mechanicznej. Ja sobie je owinę taśmą termoizolacyjną, ponieważ będę używała tutaj e, ciepłego powietrza i nie chcę, żeby mi się tu coś stopiło, żeby mi się uszkodziły te potencjometry, więc sobie je tutaj zabezpieczę taśmą. Teraz sobie zawinę drugi. Tutaj jednak jest plastik. Ja nie chcę, żeby się tutaj coś tutaj stopiło, bo one mi później, jak się zniekształcą, to nie wejdą, nie dopasują się do tego mojego nowego mechanizmu. I teraz co zrobię? Podgrzeję sobie tą płytkę. Tutaj te miejsca, gdzie wylutowałam te luty, żeby było, żeby tutaj się ciepło rozeszło i żeby było mi łatwiej wyciągnąć ten, ten mechanizm od analoga. I powiem Wam, że no nie jest to, to prosta naprawa, bo tak wspominałam, no o ile na przykład w padach do trzysta sześćdziesiąt czy do Xbox One'a te, te słuchajcie, te, te luty, te stopy na lutach są mięciutkie i bardzo ładnie się to odlutowuje i ten um, analog ładnie schodzi, to o tyle właśnie w P S trzy, padach P S cztery te luty są takie mocniejsze i ciężko się to mechanicznie wyciąga, także będę sobie musiała podgrzać tą płytkę niestety, żeby go wyciągnąć. Dobra, coś się dzieje, moi drodzy. Coś tu się dzieje. Także idę za ciosem.
Dobra, trzecia nóżka. No i ta nieszczęsna czwarta mi jeszcze została. No i znowu delikatnie. Oj, tu mi się taśma odkleiła. Dobra, jest. Oj, moi drodzy, jeszcze te cztery nóżki. Ale to sobie, słuchajcie, zobaczę. Tu taśma mi się odkleja. Te, te cztery jeszcze mi zostały. Jeszcze sobie teraz to obrócę. Bo już tutaj zmasakrowałam, słuchajcie, ten mechanizm. I sobie to już wyciągnę. No, już wszystko jest rozwalone, słuchajcie. Tutaj sobie odłożę. No to wszystko wyszło. O, i zobaczcie, przy okazji. O, zobaczcie, jaki on w środku jest. Widzicie, dlaczego nie działał? Tam nie wiem, co to jest, chyba jakiś tłuszcz stary. Straszny syf. Ale zobaczcie, to mi już odeszło tutaj elegancko. Przed zamontowaniem tego nowego mechanizmu analoga sobie przeczyszczę płytkę alkoholem izopropylowym. Jak mamy rozkręconego padzika, to, to warto sobie przeczyścić płyteczkę. Tu się już, jak widzieliście, dużo kurzu, brudu, włosów nazbierało. Wszystkie styki układów warto sobie przeczyścić. Tak samo sobie omiotę tego analoga prawego, drugą stronę też przelecimy. Mam tutaj nowego analoga, z którego ściągnęłam już sobie potencjometry i ten cały mechanizm będę montowała na naszej płytce. Warto sobie spojrzeć, czy te wszystkie nóżki są równe. Wydają się być równe, ale to się zaraz okaże.
Weszło. I co teraz? Teraz sobie przypniemy nasze potencjometry. Dociskamy. Jak usłyszymy klik, to znaczy, że wszystko jest ok. Klik. Jeszcze patrzę, czy wszystko jest równo. Poruszam sobie analogiem. I cóż, zabieramy się w takim razie do przylutowania tego analoga. Analog już jest gotowy, zamontowany na płytce. Ciekawa jestem bardzo, czy to wszystko zadziała. Ale jeszcze przed złożeniem, tu jest ta część z tą taśmą naszą, która jest odpowiedzialna za działanie naszych przycisków w padzie. Taśma jest zakurzona, przybrudzona, więc ja sobie ją przemyję alkoholem, ponieważ, tak jak mówiłam, jak mamy padzika rozkręconego, to warto sobie to wszystko przemyć. Te klawisze też są przybrudzone, wiesz, sobie to szczoteczką też ładnie zmiotę. Ok, wszystkie guziczki sobie już powkładałam i zamontowałam gumeczki. Teraz czas na naszą płytkę z taśmą. Założyłam sobie nakładki na analogi i wkładam całość do przedniej obudowy. Patrzę, czy wszystkie guziki dobrze są ułożone i przykręcam sobie śrubkę, żeby mi się to wszystko trzymało. Dobrze, ta płytka jest przykręcona i teraz mm, będę montowała te klawisze, te jedyneczki, co mi tu zostały, i tu takie jeszcze mamy takie mostki, ja to nazywam. I teraz, żeby te, te guziczki, te jedyneczki pierwsze sobie zamontować, to musimy te klawisze sobie tak wsunąć tu na miejsce.
Właśnie. Tu już mi się wsunęło, ale z drugiej strony. O. Chodzi o to, zobaczcie, żeby te gumki były idealnie tutaj w tych jakby takich szparkach. Że jak zamontujemy ten klawisz jedyneczki, to żeby on dotykał tych gumek. Nie wiem, czy dobrze Wam to wytłumaczyłam. W każdym bądź razie musi to być na prosto zamontowane w ten sposób. Jeszcze raz pokażę. Zobaczcie, teraz ja je wyciągnęłam i one są teraz tak jakby wyciągnięte. A je, na, na, ale przed założeniem tych klawiszy trzeba je wsunąć. Po prostu wsunąć na miejsce, żeby to było wszystko równo. O tak. Dobrze, teraz sobie zamontujemy jedyneczki. Taka dłubanina, wiecie, z tymi klawiszami. Takie to wszystko jest delikatne. Jedna jedynka, druga jedyneczka. O, i wsuwamy, wsuwamy. Także o, muszą być wsunięte te klawisze. Dobra. Teraz te mostki. Te mostki wkładamy między klawisz numer jeden a klawisz numer dwa. I oczywiście wszystko wkładamy tak, że ma tu wszystko, kochani, idealnie pasować. Wsuwamy klawisze. Wszystko, żeby było, zobaczcie, blisko siebie. Nie tak porozwalane, tylko blisko, ciasno. To ostatnia część, znaczy przedostatnia, ponieważ jeszcze musimy za, zamontować mostki plastikowe. Tak. Tak, to wszystko musi tu pasować, także tutaj w te kwadr-, te prostokąciki bateria. Bateria dziurkami do góry tutaj jest. Wsuwamy. Dobrze, przytrzymuję sobie baterię. Słuchajcie, to będzie teraz tutaj montowanie tylnej obudowy.
Słuchajcie, się nic nie odzywałam przy składaniu tego tyłu, bo musiałam się skupić. Trzeba to naprawdę robić delikatnie. Jak się nie ma, słuchajcie, wprawy. No widzicie, też mi tutaj... Ach, ten jeden mostek mi tutaj wyskoczył. To nie jest to takie proste. Dobra, udało się chyba. Wygląda na to, że wszystko jest spasowane. Także mówię, no tak nie odzywałam się, bo się chciałam troszeczkę skupić, żeby to tak nie trwało tak długo to składanie. Ale udało się. Cóż, no potrzeba jest troszeczkę cierpliwości. Jak ktoś jest nerwowy i słuchajcie, taki raptus, no to może mieć problem, bo, bo naprawdę trzeba się skupić i patrzeć na prawą, na, na lewą stronę cały czas, żeby to wszystko w miarę równo szło. Udało się, na pewno Wam się też uda. Jak się za pierwszym razem, słuchajcie, nie uda, to się nie denerwujcie. Tak jak mówię, no wszystko trzeba e, delikatnie i bez nerwów, bez nerwów i, i na pewno się e, to uda złożyć. Czy ten mój analog działa? No tutaj e, sobie go dotykam, kręcę i, i wygląda, że jest ok, ale chciałabym zobaczyć, jak to działa na konsoli. Także sobie skręcę tylko jedną śrubkę, żeby później ewentualnie to poprawić. To nie będę go skręcała teraz całego. Dobrze, zobaczmy, jak to wygląda na programie. Prawy to był dobry i lewy. Słuchajcie, wydaje się być w porządku. A na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak naprawiam inne pady, to zachęcam do subskrypcji. I do następnego odcinka. Pa, pa!
Electric power.